Co jest najważniejsze w tym elemencie przy topspinie, przy forehand topspinie? Jest ważne to, by przenieść ciężar ciała z mojej prawej nogi na lewą nogę. I to właśnie pokazuję na tym filmiku, żeby przenieść ten ciężar ciała. Postaram się to jeszcze raz pokazać, troszeczkę wolniej. A co jest ważne? Oczywiście standardowo, cały czas to powtarzam, zginamy nogi, ciało w przód. I nie stoję tutaj na środku, czyli tutaj mam teraz ciężar ciała na środku i nie gram tu, tylko tym moim całym ciałem, zobaczcie, ja schodzę tutaj na tą nogę. Tą prostuję i tutaj przechodzę na tą nogę i w momencie, gdy uderzam, skręcam się tutaj barkami również, w tym momencie przychodzę tu. I teraz mój ciężar ciała jest na tej nodze. Tu jest środek. Zaczynam stąd i tutaj jest ruch ręki, wszystko jednocześnie, skręcam się, tu jest środek, a ląduję tu, na tej nodze. Czyli z tej nogi przechodzę aż na tą nogę. I tu tak wychodzi, o tu i razem. Nie, że tak i tak, tylko to musi iść wszystko jednocześnie. Jak już tak będziesz robić, tutaj musisz jeszcze oczywiście skręcać się tymi barkami i razem wszystko jednocześnie, ruch ręki, skręt barków i ten ciężar, to musi iść wszystko jednocześnie, tak? Czyli tu, tu i tu. I wtedy idzie ręka, barek, I balans ciała jednocześnie. Tu. Jak już będziesz to wykonywał w miarę ok, no to wtedy będziesz musiał to robić szybciej i od pędu, jakie twoje ciało wykonuje, będziesz tutaj tymi nogami też operował. Coś takiego jak ja teraz robię, o. Bo jak jesteś tutaj na tej pozycji i chcesz uderzyć i przejść, uderzyć i jednocześnie przejść na tą nogę, to w momencie, gdy uderzenia, pęd twojego ciała sprawia, że to ciało idzie w przód. Dlatego jak uderzasz tu, to twoje ciało idzie w przód. Po prostu jak, nie wiem, po prostu uderzasz, to automatycznie twoje ciało kieruje się w przód, tak? Dlatego później tak właśnie będziesz robił, że tutaj ta noga będzie ci przechodzić w przód, żeby tutaj podczas uderzenia nadać więcej mocy przy tym zagraniu, przy tym uderzeniu i tu pa! I tutaj twoje ciało leci w przód. I jak już tak będziesz skakać, czyli tu, to wtedy musisz wrócić się, bo piłka wraca, ktoś blokuje, piłka wraca. I wtedy musisz jeszcze raz się ustawić tak pod kątem do stołu, nie na wprost do stołu, tylko pod kątem. I wtedy tutaj grasz, pach, piłka, blok, wracasz i znowu uderzasz. I tak to właśnie wygląda tu. Coś takiego, o. Pach, blok, wracasz i znowu tu, tu, na tą pozycję. I skaczesz tu i tu, na tej pozycji jesteś. I wracasz. I znowu na tą pozycję się przekładasz, atakujesz, pach, jesteś tu, ta noga leci ci tak, jesteś na tej nodze, no i wracasz się. Tak, czyli przechodzimy tutaj z tej na to. No i teraz jak to wygląda?
Lecimy, lecimy!
Właśnie tak, czyli tutaj te nogi muszą cały czas pracować. Nisko i szeroko. Zobaczcie tutaj, jak moje kolana się zginają, widzisz? Cały czas tutaj pracuję. O, i gra. Cały czas. Pamiętajcie, że do tego potrzebna jest oczywiście długa ilość treningów, ciężkich treningów. No i co? Wytrwałości, odwagi, siły i dużo energii. Jestem na boisku i tutaj też można trenować forehand topspin. Nie musisz mieć sali ze stołem, żeby trenować tenisa stołowego. Tenis stołowy możesz trenować wszędzie, nawet tutaj. Zobaczcie. Także trenujcie tenis stołowy na powietrzu. Zobaczcie, piękne słońce świeci. Pozdrawiam wszystkich widzów. Cześć.
O, i grasz. Cały czas.